Dzień doberek. Dzisiaj zacznę od cytatu. Żydzi podburzyli pobożne, wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli i wzniecili prześladowania Pawła i Barnaby. To jest szalenie ważne w byciu człowiekiem wierzącym, żeby nie wzbudzać, nie podbudzać, nie podburzać innych ludzi, żeby być człowiekiem, który jest prosty. Zobaczcie, ile się psuje między nami, chrześcijanami, ale też szerzej mówiąc ludźmi, kiedy podburzamy innych. Co to znaczy podburzać? To znaczy szukać na człowieka haka, szukać takich argumentów, które sprawią, że opinia o nim zostanie zepsuta. To znaczy szukać takich argumentów, które sprawią, że człowiek, który przychodzi z jakimś przesłaniem, czy to z jakąś robotą, czy z jakimś słowem po prostu, nie może już nic powiedzieć, dlatego że został podburzony lud. Wiemy dzisiaj, szczególnie w XXI wieku, co to jest psychologia tłumu, kiedy ktoś jeden potrafi tak zmanipulować wieloma osobami, że te osoby już nie widzą prawdy, nie chcą widzieć prawdy, ale idą za emocjami i podburzają kolejnych. To prowadzi do tragedii. I to zobaczcie, jest ciekawe, że to są Żydzi, czyli ludzie pobożni. Żydzi tam trzeba ich rozumieć właśnie jako ludzi, którzy nie dołączyli do Pawła i Barnaby, do innych uczniów, zostali w judaizmie, ale ludzie to są wierzący. To są ludzie wierzący w Pana Boga. I ci ludzie dają siebie zmanipulować. Ci ludzie innych manipulują po to, żeby Paweł i Barnaba nic nie mogli zrobić. To szalenie ważne, bo chrześcijaństwo jest proste. Ja mam codziennie taki moment, bez względu na to, jak się czuję, bez względu na to, czy czuję, że dzisiaj, nie wiem, jestem wierzący, czy bardziej niewierzący, a wiecie, że jestem rozchwianym człowiekiem emocjonalnie i wierzę, to zawsze Eucharystia o 7 rano jest dla mnie takim momentem, w którym próbuję po pierwsze zrobić taki zabieg w swoim myśleniu, że zostawiam to wszystko, co jest w mojej głowie. Oczywiście nie udaje się na 100%. I próbuję być tu i teraz, to znaczy być przy tym ołtarzu, być przy tych prostych gestach, przy tych prostych rzeczach, bo one sprawiają, że Pan Bóg mi pomaga rozprawić się z tym wszystkim, co we mnie jest burzą.
Ono mi pomaga rozprawić się z tym wszystkim, co jest podburzaniem innych przeciwko mnie, ale uwaga, bo to działa w dwie strony, też podburzaniem innych przeciwko innym. Nigdy nie mogę wziąć Pisma Świętego jako tekstu, który będzie tylko mnie usprawiedliwiał. Muszę go zawsze czytać w dwie strony, to znaczy jako tekst, który mnie usprawiedliwia, bo Bóg zawsze mnie usprawiedliwia, i jako tekst, który mnie konfrontuje z moimi działaniami, czy moje działania konfrontuje. Więc to po pierwsze. Po drugie, zobaczcie ten wątek, o którym mówiłem, że to byli pobożni Żydzi. Możemy powiedzieć równie dobrze, to są pobożni katolicy. A co to znaczy pobożność? Można codziennie przystępować do Eucharystii, można słuchać Słowa Bożego, można odmawiać brewiarz, można odmawiać modlitwę pompejańską, można uczestniczyć we wszystkich możliwych nowennach, które przez cały rok się przetaczają przez rok liturgiczny i być człowiekiem, który podburza, i być człowiekiem, który nieustannie szuka haka. I to ma źródło jakby w dwóch, nie wiem, przestrzeniach naszego życia. Po pierwsze w kompleksach. Mamy kompleksy i warto sobie to cały czas przypominać. Nawet jeśli mamy 45 lat, to mamy kompleksy. I teraz tylko dojrzałość nie polega na tym, że nie mam kompleksów, tylko na tym, że potrafię swoje kompleksy wychowywać. One nie muszą mną kierować. Można mieć naprawdę bardzo dużo lat i być człowiekiem, który podpina się pod innych tylko dlatego, żeby lepiej się poczuć, żebrać opinii innych, żeby się lepiej poczuć, dorabiać do tego ideologię, że jesteśmy ludźmi, którzy walczą o jakąś ideę, na przykład religijną. A druga rzecz to jest kwestia naszej grzeszności. My jesteśmy grzeszni i choćbyśmy nie wiem jak się zaklinali, to ten grzech w postaci tego, że tej zdolności do tego, że jednak wybieramy zło, dramat świętego Pawła, chcę dobro, wybieram zło, sprawia, że jesteśmy czasami bardzo daleko od Pana Jezusa, którego właśnie przed chwilą, parę minut wcześniej przyjęliśmy fizycznie w Komunii Świętej. To jest to, co mówił kardynał Krajewski kiedyś w Łodzi. <clears throat> Policzcie, ile kilogramów Jezusa, hostii przyjęliśmy już w naszym życiu i spróbujmy zobaczyć, czy to nas jakoś zmieniło, czy my naprawdę bardziej przez to kochamy ludzi. Automatyzmu nie ma w chrześcijaństwie. To, że przyjmuję sakramenty, to, że jestem blisko Kościoła, nie sprawia, że jestem lepszym człowiekiem. To może być coś, co mnie będzie motywowało, co jest łaską dla mnie, ale tą łaskę trzeba wykorzystać do tego, żeby rzeczywiście się zmienić. A więc zwróćmy dzisiaj uwagę na to słowo o podburzaniu. Czy jestem człowiekiem, który podburza, A jeśli jestem, to warto się nawrócić. Albo w drugą stronę, może jestem człowiekiem, wobec którego podburzają i teraz jest pytanie, co z tym zrobię? Czy będę odpowiadał kąśliwie, czy będę człowiekiem, który będzie odpowiadał złem na zło, czy będę człowiekiem, który będzie odpowiadał dobrem na zło. Nie będzie się przejmował. Nie w sensie emocjonalnym, bo to zawsze ryje banie, ale w sensie takim, że nie pójdą za tym czyny, decyzje i postawy, ale zostawię to Panu Bogu. To jest pokora. Dobrej soboty Wam życzę. Aha, bardzo Was proszę o modlitwę, bo jutro moje dzieciaki przystępują po raz pierwszy do Komunii Świętej. Dobrej soboty.